Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie tygodniowe. Tydzień od dziewiątego do piętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. W tym tygodniu nie będziemy mieli zbyt wielu tranzytów planet ani koniunkcji, natomiast kolejny tydzień będzie bardzo intensywnym tygodniem i na ten czas będę nagrywała oddzielny odcinek, moi drodzy, ponieważ będzie to pełnia księżyca w rybach oraz zaćmienie księżyca w rybach. Zaćmienia wycinają coś raz na zawsze z naszego życia, zakańczają, więc będzie to niesamowita energia. Moi drodzy, jeżeli chodzi o ten tydzień, za chwilkę przedstawię Wam wiadomości z kart Tarota. Natomiast powiem tak, jest bardzo dużo trygonu wody, jest bardzo dużo nowej energii, są podróże, jest miłość, jest karta kochanków, są sprawy sądowe, są wybory. Moi drodzy, chciałabym zacząć od nowej talii kart, mój nowy nabytek. Zobaczymy, co na ten tydzień karty będą chciały nam przekazać od dziewiątego do piętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Siła celu, moi drodzy, osiemnastka, więc jedynka, nowe początki, ósemka, dążące ku sukcesowi. Razem daje nam dziewiątkę, więc dziewiąty rok numerologiczny, dziewiąty miesiąc, moi drodzy, ósemka. Zakończyliśmy ósmy rok, ale też zakończyliśmy sierpień, więc co Wy zakończyliście i co nowego do Was nadchodzi? Zaraz sprawdzimy, co nowego do Was nadchodzi. Moi drodzy, niezbadane morze, numer czterdzieści sześć, może Wam coś podpowiada, więc morze, woda są to uczucia, emocje, niezbadane uczucia, nowe uczucia, napływ nowych uczuć, emocji. Zobaczymy, co karty żywiołu właśnie wody, moi kochani, pokładaj ufność, karta pokładania ufności, więc to jest dla nas wskazówka na ten, na ten nadchodzący tydzień. Yy, I zobaczymy, co dalej. I czas zabawy. Kochani, nadszedł czas na zabawę. A może Wy wybieracie się w tym tygodniu na jakąś zabawę, na jakiś wyjazd, na jakieś celebrowanie, świętowanie. Ja wiem, że ta karta od razu jest dla mnie, ponieważ mi takie wydarzenie się zapowiada. Kochani, i miejcie spokój. Przede wszystkim miejmy spokój, bo będzie to intensywny czas zmierzający właśnie ku temu korytarzowi zaćmień, więc kwestia wybaczenia sobie, więc niektórzy jeszcze w tym ósmym roku, ósmym miesiącu nie zakończyli sytuacji z przeszłości. Być może nie uzdrowili jakiejś relacji samemu ze sobą. Nie możecie sobie wybaczyć, że związek się zakończył. Obwiniacie się, nosicie poczucie żalu, że jesteście odrzuceni, czy byliście odrzuceni. Kochani, przeczytam Wam przesłanie karty. Odrzuć stare poczucie winy i pamiętaj, że jesteś idealnym dzieckiem Boga. Moi drodzy, jesteście tego warci, jesteście warci wszystkiego, ale jeżeli nie będziecie sami ze sobą zdrowo, w dobrych relacjach, w zdrowej energii żyli, no to niestety ta energia będzie przekładała się na inne związki, relacje, pracę i tak dalej. Moi drodzy, będziecie mieli boską magię. Zobaczymy, co tarot anielski, co tarot anielski na ten czas ma nam do przekazania. Tydzień od dziewiątego do piętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Gwiazda, a więc pięknie, słuchajcie, błyszczycie. Wy, wy po prostu macie moc, wy macie kreację, wy tworzycie niesamowite projekty, wy przyciągacie niesamowitych ludzi. I przesłanie karty brzmi: uwierz, że masz przed sobą świetlaną przyszłość. Marzenia się spełniają. Pozytywne zmiany, które przynoszą koniec trudną, trudnym sytuacjom i światełko w tunelu. Kochani, bo być może wy, wy nie mogliście się z czymś pogodzić, być może do tej pory nie możecie się z czymś pogodzić. Tutaj była utrata spokoju umysłu bądź wolności osobistej. Tutaj niektóre osoby mogły mieć również takie coś, że osoby postronne, obok, nie z rodziny, absorbowały energię właśnie waszą, właśnie tak uzurpowały sobie prawo do tego, aby zarządzać waszym czasem, aby zarządzać waszym czasem wolnym, aby wpadać do was bez zapowiedzi. Moi drodzy, pamiętajcie, wasz dom to wasza oaza, to wasza świątynia, więc dbajcie o energię w tym domu. Jeżeli chodzi o dbanie o energię, polecam bardzo fajne kadzidło, smocza krew. Zresztą smocza krew jest wykorzystywana w kosmetykach. To jest kapitalna substancja na oczyszczanie, na przyciąganie bogactwa, słuchajcie, obfitości do firmy. Świetne kadzidło, cedrzyniec, no i oczywiście Palo Santo. Energetyzacja, równowaga energii. Moi drodzy, zakupicie kadzidła oczywiście u mnie, napiszcie maila, jeżeli potrzebujecie. Zobaczymy, co jeszcze tarot anielski na ten tydzień ma nam do przekazania. Jakie ostrzeżenia? Jakie ostrzeżenia z kart? Moi drodzy, bezsenne noce, numer karty dziewięć, a więc tym bardziej silny, bezpodstawny lęk. Oczekiwanie najgorszego prowadzące do samospełniających się przepowiedni. Pozwalanie, by zmartwienia urosły do rangi rozmiarów nieproporcjonalnych. Moi drodzy, wy możecie mieć w nocy es em esy, wy możecie mieć y, powiadomienia wyciszone, być może też widzę tutaj człowieka mającego powiadomienia wyciszone i coś się może ukazać, prawda może wyjść na jaw, moi drodzy, dlatego że wchodzimy w kolejną kwadrę księżyca. Mamy tutaj bezsenne noce, dosłownie skupianie myśli na negatywach. I karta rada, motywacja, inspiracja, ale są tu osoby dramatyzujące, ambitne, ale dramatyzujące. Wy powinniście jako wy przejąć rolę przywódcy w swoim życiu. E, kochani, stanąć w świetle reflektorów. Być może ktoś staje w świetle reflektorów, ma jakiś event, jakieś wydarzenie właśnie w tym tygodniu, publiczne przemowy, więc kochani, kto z Was będzie przemawiał publicznie? Ja wiem, że również jest to dla mnie, ponieważ szykuję dla Was nowe materiały, jeżeli chodzi o tą energię osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ogromnie ważny superksiężyc, superksiężyc w rybach, zaćmienia, korytarz zaćmień, więc będzie się działo. Nie traćcie z oczu szerszej perspektywy. Wyrażajcie swoją wizję i rada. Uodpornijcie się, moi drodzy, na krytykę.
Złapę łyczek kawki. Zobaczymy, co z kart wyroczni dla nas. Jakie wiadomości z kart wyroczni na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego. Regeneracja. Znowu numer czterdzieści sześć. Po raz kolejny w czy- dzisiejszym czytaniu. Czwórka, stabilizacja, potrzeba stabilizacji, stabilizacji zawodowej, stabilizacji finansowej. Szóstka, sukces, dom, rodzina, harmonia, równowaga wewnętrzna, moi drodzy. I wiecie co? Nie ma jak w domu, tak słyszę. Oddychajcie i coś nie jest dla Was, więc być może, i tu mamy jeszcze niezbadane morze. Moi drodzy, ja tutaj widzę, że ktoś regeneruje się po związku, po relacji, która przeszła niestety, ale na inny etap, odeszła do przeszłości. Ktoś regeneruje swoje siły, ale to nie było dla Was. Słuchajcie, to co ma być dla Was, to do Was przyjdzie z serca, z duszy, ale bierzmy głęboki oddech, oddychajmy spokojnie i naprawdę nieznane morze. Ten pełni, ta, ta pełnia w rybach, ten super księżyc, ten once in a blue moon, moi drodzy, może przynieść nam nieoczekiwane wiadomości. I nie bójmy się marzyć. Mamy tutaj kartę marzyciela, a więc głupiec, zero, dusza, to za czym ciągnie cię twoja dusza, co wy kochacie robić, co dla was robicie z pasją. I tu będzie się bardzo dużo działo, kochani, w tym tygodniu. Mamy również uwolnienie, więc uwolnienie być może karmy, być może tej ósemki. Ktoś z Was powinien był jeszcze usłyszeć o tej ósemce, że powinniście pewne rzeczy zostawić w tamtym czasie, tak, w sierpniu, co powinno odejść. I znowu mamy kartę medytacji. Moi drodzy, przeczytam Wam przesłanie. Wglądy, które następują dzięki medytacji. Możecie też potrzebować czytania prywatnego. Zapraszam na moje usługi do przestrzeni Arbitrum. Czytania, lekcje i długi karmiczne. Czytania duszy, czytania anielskiej odpowiedzi, wahadło, które jest do Waszej dyspozycji, na którym możecie sprawdzać Wasze pytania, przesłania anielskie, czytania anielskie, więc jest w czym wybierać. Zakończenia, które prowadzą ku nowym początkom. I tak jak mówiłam, karta osiemnaście, która wyszła, jedynka, tu już się szykuje nowy początek. Wy jeszcze nie wiecie, bo coś się może dziać w tle. Ale jeżeli uwolniliście się od ludzi, od sytuacji, które Wam nie służą, trzeba iść do przodu. Zostawiamy i mamy koniec trudnych czasów, moi drodzy. Być może wiodło Wam się nieciekawie przez ostatnie osiem lat. Jeżeli w tym sierpniu wyjątkowo, ja słyszę, uwolniliście się od pewnych relacji, pewnych związków, pewnych nawyków być może, bo sezon panny, panna jest ugruntowana, panna to zdrowe odżywianie, więc być może zmieniliście sposób odżywiania, być może mieliście oczyszczanie energetyczne. Dajcie znać, moi kochani, jestem ogromnie ciekawa, jak Wam minął sierpień, czy sprawdziły Wam się czytania. Moi drodzy, tutaj jest ostrzeżenie, nie izolujmy się od innych. Nie izolujmy się od innych, dajmy sobie przestrzeń i czas na zabawę. Jeżeli chcecie, jesteście singlami, Pijcie więcej wody. Właśnie, widzicie ten sezon panny i wyskoczyła mi karta. Pijemy więcej wody, dbamy o odżywianie, dbamy o to, żeby dostarczać tylko i wyłącznie dobre substancje i oczyszczanie. Oczyszczanie organizmu, więc być może detoks, być może detoks emocjonalny, być może... Ale zobaczcie, pozwól sobie odejść. Czy to nie jest niesamowite? Same wyskoczyły. Moi drodzy, puśćcie coś, albo wy już puściliście, ale radzę wam to zrobić jeszcze w tej dziewiątce, bo wiecie, jak już wejdziemy w dziesiątkę, to jest znowu jedynka, numerologia, nowe początki od duszy, więc jeszcze jest ten ostatni moment, taki krytyczny stopień na zostawienie pewnych rzeczy w przeszłości. Zobaczymy, co karty mistrzów duchowych chcą nam przekazać. I zobaczcie, energia, moja absolutnie ukochana karta. Otwórzcie swoje serce na miłość. I tutaj przychodzi miłość numer trzydzieści trzy, a może trzydzieści cztery, albo trzydzieści dwa, osoba poznana od serca, z duszy. I tutaj musicie opanować sytuację, jeżeli chodzi o przeszłość, bo będą wracały osoby z przeszłości, które yy, no, chcą dramatów, melodramatów, yy, być może chcą się z wami spotkać, być może dają o sobie znać osoby z przeszłości. No właśnie, jeszcze z tej ósemki, moi kochani, ale wykorzystanie swojej magii. Wykorzystajcie, macie moc. Zapraszam Was na te usługi prywatne, kochani. Zapraszam do obserwacji Facebooka, Instagrama. Codziennie macie dawkę wiedzy. Zaufajcie swojej intuicji, słuchajcie muzyki solfeżowej, rozwijającej w Was intuicję. Dobrze, moi kochani, przechodzimy teraz do kart żywiołu ziemi. Karty żywiołu ziemi. Rozkwit, kochani, rozkwit, macie rozkwit. Rozpoczynanie nowych początków. Wznieście się wysoko. Podzielcie się swoim przesłaniem i świećcie swoim światłem. Pokażcie, ile jesteście warci. Więc, kochani, odblokujcie potencjał. Tego Wam życzę bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, buziaki, uściski. Cudownego tygodnia.